Czy wy zdajecie sobie sprawę, na jakiej my arenie jesteśmy, gdzie my się znajdujemy? Victoria Witkowo, grająca w ósmej Lidze Mistrzów, czyli w B-klasie. A szkoda, bo jeszcze trzy sezony temu grali w klasie okręgowej. Pomijając już taki B-klasowy stan murawy, to jednak spójrzmy na warunki stadionu. Trybuny dla gości i gospodarzy zadaszone. Zadaszona duża trybuna z siedzeniami dla widzów. No, to była klasa okręgowa jeszcze trzy sezony temu. Niestety w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy spadek do A-klasy, a w sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery do B-klasy. No i nadal tu są. Tutaj mamy zwykłe takie ławeczki, nawet jakieś Somersby jest w tle, ale tam zadaszenie. Zaraz sobie tam przyjdziemy zobaczyć z bliska, jak się siedzi, jak wygląda, jaki jest widok na stadion. Nie będę tutaj siadać, bo jest po prostu trochę mokro, ale możemy sobie zobaczyć widok, jaki jest z tej perspektywy i naprawdę robi wrażenie, jak na B-klasę. Tutaj mamy całą konstrukcję, tam jest budynek klubowy, ten biały i tutaj, tam nawet widać w oddali małe tężnie i widok na boisko. Tam mamy na przykład ławki plastikowe, tu krzesełka plastikowe pojedyncze, a tu i tam też widzę, że są częściowo stare ławki drewniane, no ale drewno służy. Bardzo stadion z takim dużym potencjałem, warunkami nawet na piątą ligę, myślę w tym momencie, tylko by trzeba było po prostu poprawić stan murawy i może zrobić coś z tą ala bieżnią, ale bardzo szkoda, że niestety, ale są w B-klasie po dwóch spadkach.